Wyprawy artystyczne Ja i Kultura. Witajcie. Wyprawy artystyczne zrealizowaliśmy w ramach zadania publicznego #InkluArt, dofinansowanego ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury. Celem działania był udział podopiecznych Stowarzyszenia Rodzin i Przyjaciół Dzieci z Zespołem Downa Iskierka oraz mieszkańców Domu Pomocy Społecznej w wizytach studyjnych w miejscach kultury Szczecina. Nasze wizyty opierały się na poznaniu instytucji od wewnątrz. Zaglądaliśmy za kulisy i do pracowni. Odbyliśmy szereg rozmów z pracownikami tych instytucji. Tematem naszych spotkań była dostępność danego miejsca dla osób z niepełnosprawnościami oraz bariery, jakie mogą pojawić się na odwiedzających. Rozmowy pozwoliły nam również poznać, jakie działania w tym zakresie podjęły już konkretne instytucje oraz jakie mają plany dotyczące niwelowania barier związanych z dostępnością. Odwiedziliśmy Teatr Współczesny, Filharmonię imienia Mieczysława Karłowicza, Trafostację Sztuki, Akademię Sztuki, INKU, Inkubator Sektorów Kreatywnych, Centrum Dialogu Przełomy, Dom Kultury Krzemień. Zgodnie uważamy, że w ciągu kilku ostatnich lat dostępność miejsc kultury w Szczecinie polepszyła się. Świadczą o tym dostosowanie starszej infrastruktury do potrzeb osób z niepełnosprawnością, np. podjazdy dla wózków, windy i toalety. Szkolenie pracowników instytucji związanych z poznaniem potrzeb osób z niepełnosprawnością oraz kształtowanie umiejętności związanych z udzielaniem informacji. Spektakle i wystawy z audiodeskrypcją. Tłumaczenie spektakli na polski język migowy. Makiety dotykowe do spektakli i wystaw. To-to-pointy, czyli system nawigacyjno-informacyjny. Warsztaty dla grup osób wykluczonych. Oznakowanie pomieszczeń za pomocą planów tyflograficznych, oznaczeń poziomych i tabliczek informacyjnych w języku Braille'a.
Jednak wiele jest jeszcze do zrobienia, ponieważ w wielu miejscach i obszarach w przestrzeni kulturalnej spotykamy bariery dla osób z niepełnosprawnością. Zatłoczone miejsce przed wejściem na wydarzenie, brak oznaczeń ewentualnego uprzywilejowania, brak ujednoliconych reguł kolejkowych przy zakupie lub odbiorze biletów, hałas przed wejściem na widownię, ciemność na widowni, brak okien, utrudniony dostęp do windy, wcześniejsze umawianie się w celu jej użycia, dużo podświetlanych punktowych elementów, niespodziewane efekty specjalne na scenie, brak informacji w programach i nieprzekazywanie informacji przez obsługę wydarzenia, źle rozmieszczone i zbyt silne nagłośnienie, niejednoznaczne oznakowania pomieszczeń i przejść, wystawy wzbudzające silne emocje, brak możliwości wyjścia na zewnątrz bez przejścia całej wystawy, brak piktogramów, brak planów pomieszczeń. Zdajemy sobie jednak sprawę, że w dużej mierze usuwanie barier architektonicznych nie zależy od samych instytucji, tylko od właścicieli budynków. Wiemy także, że szczecińskie instytucje kultury starają się dostosować swoją ofertę, korzystając na przykład z dostępnych programów dotacyjnych związanych z dostosowaniem swojej oferty do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia na Szczecińskim Szlaku Kultury.